Witam was, z tej strony ShadowPrizee, a to już jest trzeci odcinek Zagrajmy w Gothic 1 Mroczne Tajemnice. No to ja idę porozmawiać z Thorusem. Nie będę wam przeszkadzał podczas słuchania.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Dobra, nie chcę mi się tam z nim rozmawiać.
Zajmę się tym.
Ale Mordragiem zajmiemy się na sam koniec. Kurde, myślałem, że tam doskoczę. Nawet nie skoczyłem. Ten gościu czasami mi pomagał. Nie wtedy, kiedy grałem sobie na kodach. I wkurzyłem Gomeza. Więcej nie musicie wiedzieć. Dobra.
Wezmę tutaj do wszystkich obozów pójdę, jakie są możliwe, zrobię tę misję.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Dobra, ten Fisk jest handlarzem, kupię u niego ten miecz. I od razu może coś dla siebie kupię. No on mnie zaczepi.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Mam już dość tej papy.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Pokaż mi swoje towary.
No to ja zobaczę, co on ma to fajne, coś ciekawego. Dobra, wezmę ten kujący cierń. Nie wiem, czy przypadkiem kasę świstaka, czy jak on tam miał, nie wezmę. O, dobra.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
W dzisiejszych czasach
Zainteresowany?
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Masz dla mnie jakąś zbroję?
Nie mam. Jakiś czas temu zaginął mój dostawca spodni dla kopaczy.
Jak to zaginął? Może marnie mu płaciłeś i zmienił odbiorcę?
Raczej nie. Normalnie co 10 dni przychodził z nową dostawą spodni, ale od jakiegoś miesiąca go nie widziałem. Jeżeli znajdziesz dla mnie jakiegoś krawca, byłbym ci bardzo wdzięczny.
A niech to szlag. Nie masz jakiejś innej zbroi? Spodnie kopacza jakoś mi nie leżą.
Mam jedną zbroję, ale ona nie jest na sprzedaż. Chociaż wszystko jest kwestią ceny.
Ile chcesz za tą zbroję?
To moja pierwsza zbroja. Znalazłem ją, zanim zostałem cieniem. Miał ją na sobie jakiś martwy człowiek w jaskini pełnej goblinów. Przeżyłem wtedy koszmar. Goblinów były setki, a ja byłem sam.
To jasne, jasne.
Jasne, jasne, a potem je wszystkie zabiłeś.
Odbiło ci? Uciekłem wtedy do obozu. Gdy wróciłem tam następnego dnia, goblinów już nie było, a zbroja wciąż tam leżała.
Interesująca opowieść. To ile chcesz za ten pancerz?
1100 bryłek rudy.
Dobra.
Pokaż mi swoje towary.
Ja tutaj coś sprzedam. <laughs> Chyba nigdy w życiu tego nie uzbieram. Ale sprzedam to, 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 to i to. Dobra. Dobra. To ja zaniosę Fiskowi miecz, a właśnie jeszcze swój. Zaniosę. Mógłbym ten nosić? Mógłbym, ale... 8? O, dobra, trzeba, zaraz pójdę jeszcze do Diego.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Dobra, idę do Diega. Chyba pójdę też do krawca i chyba skończę nagrywanie. O, zły.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka. Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Zauważyłem, że zły ma bardzo fajny miecz. Tutaj się kręci dwóch balów.
Nie powiem.
Pewnie masz rację.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Trzymaj się.
Nie chcę się z nim rozmawiać, ja tam szybko pójdę po te spodnie. I zakończę ten odcinek. Ścierwojady. Dobra, chcę tylko z Drax.
Szukam krawca dla Fiska. Widziałeś może jego poprzedniego dostawcę?
Chyba wiem, o kim mówisz. Obawiam się, że dopadły go zębacze, ale może mogę ci pomóc.
Jak mógłbyś mi pomóc?
<laughs> Zgadnij, kim byłem, zanim trafiłem do kolonii.
Nie mów, że krawcem!
No niezupełnie. Raczej rymarzem, ale zaczynałem jak zwyczajny szwacz. Zdaje się, że Fiskowi zależy tylko na najzwyklejszych spodniach dla kopaczy, a z takimi szmatami poradzę sobie bez problemu. Możesz mu powiedzieć, że będę dla niego szył te spodnie, ale pod jednym warunkiem. Będzie mi płacił winem i piwem, bo mam już dość ryżówki. Aha, i powiedz mu, że sam musi przychodzić po te spodnie, bo ja do starego obozu nie wejdę dobrowolnie.
Hej ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Dobra, nie chcę mi się z nim rozmawiać. Dobra, ja stanę przed obozem i chyba kończę odcinek. Dobra, to więc na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!